Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj przygotujemy sobie indyjską przystawkę. Nazywa się corn vada. W Indiach takie coś można dostać na ulicy. To jest bardzo popularny street food. Tak naprawdę to są takie placki z kukurydzy. Ja do tego przepisu użyję kukurydzy z puszki, ale tak naprawdę najlepiej jest użyć zwykłej kukurydzy. Oczywiście używam kukurydzy z puszki tylko i wyłącznie dlatego, żeby Wam pokazać, że można sobie coś takiego zrobić z dostępnych składników. I co musimy na początku zrobić? Na początku kolendra. Słuchajcie, dajemy dość dużo. Jedną łyżeczkę kolendry. Podpalamy i prażymy. Chcemy, żeby ta kolendra oddała wszystkie smaki. W międzyczasie przygotujemy sobie całe ciasto na to wszystko. Ja tutaj mam dwa ząbki czosnku pokrojone i tyle samo świeżego imbiru, gdzieś około 2 cm. I przejdźmy do naszej kukurydzy. Oczywiście tu jest jedna puszka. Hop. I co musimy zrobić? Musimy ją sobie posiekać. Siekamy. Możemy to też zrobić w blenderze, ale nie chcemy, żeby powstała taka ciapka z tego, tylko raczej troszeczkę posiekać. Kolendra jest już uprażona, więc wrzućmy sobie ją do moździerza. O tak. I musimy ją ubić. Pamiętajcie, o, popatrzcie, to jest zawsze najlepszy trik. Jak się wrzuca taką gorącą kolendrę, to ten zapach, te aromaty wszystkie idą tutaj. Dodamy trochę soli, żeby nam się lepiej mieliło i dało się to zmielić w pył. A tą posiekaną kukurydzę przerzucamy do naszej miski. Zostawcie mnie na chwilę, ja w tym momencie zajmę się ucieraniem kolendry. Kolendrę już mamy, więc wrzucamy ją do naszej mikstury. Piękny orzechowy zapach, to jest to. I co robimy? Ja tutaj sobie posiekałem dwie cebulki dymki i jedną taką całą cebulkę do tego wrzucamy, bo tu ma wszystko chrupać. Tak, i pięknie wyglądać, no i oczywiście smakować. Dodamy do tego kilka przypraw. Dodamy tak, kurkumy, bo kurkuma nada nam kolor. Nie dość, że to są żółte placki, to dzięki kurkumie będziemy mieli fantastyczny kolor. Jedną łyżeczkę, tak, i do tego trochę chili. Oczywiście Hindusi lubią dużo, więc ja też. Tak, do tego troszeczkę więcej soli, bo ta sól, która była dodana do moździerza, to jest niewystarczająca ilość. I do tego dość dużo pieprzu.
Tak, ale żeby orzeźwić tą całą masę, te nasze placki, dodamy też świeżej kolendry. Pięknie, hop. Taką jedną garść musimy sobie posiekać. Zobaczcie, jak to już fajnie wygląda. A co dopiero później, jak będzie smakować. A może jeszcze dla odważnych, słuchajcie, jeżeli jesteście odważni i lubicie chili, to możecie dodać jeszcze całą paprykę. To nie są jakieś ostre chili, te co ja mam tutaj. To one głównie tylko dla koloru i dla chrupkości idą. Możecie też dodać zwykłą paprykę, jeżeli nie lubicie zbyt pikantnych rzeczy. Pięknie. O! To jest głównie taki fajny dodatek, gdy goście przychodzą na Sylwestra, na imprezę jakąś. O, coś takiego zrobić. Proszę bardzo, wbijamy jedno jajko i musimy to wymieszać, ale do tego dodajemy też 2 łyżki mąki. I w ten oto właśnie sposób powstanie nam masa na corn vadas. Ciasto jest gotowe, olej jest nagrzany, wszystko mamy już przygotowane. I w tym momencie, o, pamiętajcie, żeby mieć wilgotne dłonie, robimy sobie takie malutkie kejki i wrzucamy. Smażymy około 3 minuty z każdej strony. Moje kotlety są już gotowe, są usmażone i możemy je wykładać. Słuchajcie, one są takie pyszne, że tutaj już kilka kotletów zniknęło, ale to wszystko przez to, że Magda zjadła. O, no bo są przepyszne. Do tego troszeczkę świeżej kolendry na samą górę. Bank. Możecie zrobić sobie w ogóle takie ciasto w domu, poczekać, aż znajomi przyjdą i szybko usmażyć, kiedy oni już są. Do tego troszeczkę sosu chili słodkiego na samą górę. I taką wegetariańską przekąską możecie zachwycić wszystkich znajomych. Popatrzcie, chrupiące, delikatne, słodkie, słodkie i pełne smaku i aromatu. Przygotujcie sobie w domu. A ja się z Wami już żegnam i idę jeść. Do zobaczenia.